Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku Drogi do pierwszej ligi FIFA World. Mój status, jeśli chodzi o zwycięstwa, cały czas rośnie. Niedługo, mam nadzieję, dobijemy do 100 wygranych, a tymczasem zobaczcie na skład naszego przeciwnika. Liga Hiszpańska, Inform, Totsy, również Man of the Match. Będzie ciężko, ale to my rozpoczynamy od sytuacji bramkowej, w której możemy zdobyć gola z rzutu karnego. Podolski, ale świetnie Courtois interweniuje, wyczuł nasze zamiary zdobycia bramki właśnie w ten róg, no i wybronił ten strzał, natomiast jeszcze pod koniec pierwszej połowy w 45 minucie nasza bestia zdobywa bramkę na 1-0. Ta bramka daje nam nadzieję po niewykorzystanym rzucie karnym, że ten mecz można jeszcze wygrać. Świetne zachowanie naszego napastnika i tak kończy się pierwsze 45 minut. Zobaczymy, co też działo się w tej pierwszej połowie. Właśnie wspomniany wcześniej niewykorzystany rzut karny. Tutaj słupek, również mieliśmy pecha w tej sytuacji bramkowej. Kolejna nasza sytuacja, a właściwie tutaj przeciwnika, na szczęście dla nas niewykorzystana. I jeśli chodzi o pierwsze 45 minut, to niemal wszystko, a to zdobyty przez nas gol na 1-0. Statystyki, jeśli chodzi o posiadanie piłki, wyrównane, zaś w strzałach przeważał przeciwnik, ale skuteczność należy do nas. 52 minuta i Remi zdobywa gola, który daje nam dwubramkowe prowadzenie. Szybkością pokonał obrońcę, następnie zmylił Courtois i zdobył gola na 2-0. Kolejna nasza sytuacja, ale tutaj świetnie bramkarz drużyny przeciwnej się spisuje. No i mecz kończy się pozytywnym rezultatem, jeśli chodzi o naszą drużynę, ponieważ wygrywamy, w statystykach również przeważamy, no i zasłużenie prowadzimy. Mamy 11 punktów w sezonie, znajdujemy się w lidze drugiej i dążymy do kolejnego awansu do ligi pierwszej. Niestety ponownie trafiamy na trainerowca, a to zabiera nam jedno spotkanie, które, jak sami wiecie z moich poprzednich filmów, traktuję jako walkover z mojej strony, ponieważ po spotkaniu się z trainerowcem wywala mi grę do pulpitu. Kolejny przeciwnik, skład BPL, całkiem przyzwoity. Statystyki przeciwnika również nie są jakieś złe, ale w tym meczu no niestety nie mogłem się zmierzyć z rywalem, ponieważ przywitał mnie czarny ekran, a potem nic się nie dało zrobić. Nie wiem, czy nie musiałem czasami przez Alt i F4 wyłączyć gry i też nie pamiętam już, czy było to zaliczone jako porażka dla mnie. Kolejny mecz, skład BPL, również mamy Totsa Mertesackeram, który prędkością nie powala, bardzo pokrzywdzony gracz w tej Fifie, bo na prawdziwych boiskach spisuje się genialnie. No i zaczynamy od bramki w 21 minucie, ponownie nasz najlepszy, drugi najlepszy snajper w lidze angielskiej w naszym teamie pokonuje W sposób bardzo, bardzo żałosny bramkarza. Zobaczcie, bramkarz by to jeszcze mógł wybić, ale nie, no po co, wbiję sobie to głową, jestem EA-owcem, muszę <laughs> zawalić faila. 40 minuta, ale niestety bramka wyrównująca dla rywala, no w sumie należało mu się tylko i wyłącznie za to, że wcześniej przez błąd gry ją stracił, aczkolwiek mój lob nie był wcale taki zły. No właśnie, tutaj powtórka jeszcze raz tej sytuacji, no nie mogłem ze śmiechu po zdobyciu tej bramki, długo dochodziłem do siebie. No i mamy wynik po pierwszej połowie 1-1. Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej części tego spotkania. Jeśli chodzi o statystyki, tutaj moja przewaga zarówno w posiadaniu piłki, jak i w strzałach i to się przekłada na wynik. 64. minuta ponownie Remi, który w ostatnim czasie rozstrzelał się bardzo, zdobywa gola na 2-1. Tutaj przedryblował w bardzo prosty sposób obrońców i właśnie spisał się genialnie. 76. minuta i Benteke zdobywa gola na 3-1, ale przeciwnik postanowił wyjść z tego spotkania i wtedy prawdopodobnie to spotkanie zostało mi zaliczone jako nierozegrane. Nie jestem tego pewien, ale tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy to po moich punktach w lidze. Powinienem mieć ich po tym meczu 14. Czy rzeczywiście będzie ich aż tyle? No jak widzicie, tutaj wygląda na to, że spotkanie zostało nierozegrane. Mało tego, właśnie. Mało tego, zostało również przez EA potraktowane to jako kolejny błąd w grze, mianowicie nie mogłem nic zrobić, to co widzicie przed sobą ja również wtedy widziałem, także wystarczyło tylko i wyłącznie potraktować komputer poprzez Alt i F4. No i nie pamiętam, bo te odcinki były nagrywane kilka dni temu, nie pamiętam, czy to wpłynęło na moje statystyki. Jak widzicie, mam więcej porażek, ale mam też kilka zwycięstw więcej. Kolejny skład, ponownie Liga Hiszpańska, chociaż pomieszana, mamy Buffona, mamy Thiago Silva i tak dalej. Przeciwnik, który ma całkiem dużo rozegranych spotkań i skład również bardzo dobry. Po pierwszej połowie schodzimy z bezbramkowym remisem 0-0. Sytuację po stronie naszego rywala, ale my również je mieliśmy. Tutaj naprawdę bardzo wyrównany mecz, mecz w deszczu, także wiele się nie dało pokopać w takich warunkach atmosferycznych, ale robiliśmy co mogliśmy, aby zdobyć w końcu wymarzonego gola. Tutaj sporo szczęścia, ale i zamieszania. <laughs> Nie, ta gra po prostu czasami rozśmiesza i powala na kolana. Posiadanie piłki I również celność strzałów po stronie rywala, ale w 79 minucie Vargas zdobył gola dla naszego zespołu, gola na 1-0, bardzo ważnego dla nas i tak skończyło się to spotkanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z FIFA World, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam na kolejne odcinki. No jak widzicie, my poprzez tamte zachowania przeciwników zostaliśmy w lidze drugiej, ale wyjdziemy z niej, obiecuję wam to.